Kilka tygodni temu z panem posłem Jońskim przedstawiliśmy wstępne wyniki naszej kontroli poselskiej. Mówiliśmy o miliardzie trzystu milionach złotych, które stracono bezpowrotnie. Dzisiaj wiemy dzięki raportowi N I K, który od kilkunastu minut wisi na stronie internetowej, że była to dokładnie kwota miliard trzysta czterdzieści osiem milionów. Ale szanowni państwo, wtedy nazwaliśmy ten przekręt z posłem Jońskim przekrętem na miliard. Ale tak naprawdę ten przekręt miał być zrobiony na sześć miliardów. Bowiem według naszych ustaleń do dwunastego lipca dwa tysiące osiemnastego roku spółka celowa, która została zawiązana do realizacji budowy bloku węglowego, podpisała umowę. Podpisała umowę na sześć miliardów dwadzieścia trzy miliony trzydzieści pięć tysięcy złotych. I ta umowa była realizowana, ale była realizowana, szanowni państwo, bez zabezpieczenia źródeł finansowania tego projektu. Co to oznacza? To oznacza, że ten projekt miał po prostu nie zostać zrealizowany. I szanowni państwo, nowe światło w tym, w tej sprawie rzucają zeznania. To jest bardzo ważne, bo my często jako opozycja mówimy o tym, że potrzebne są komisje śledcze. Dlaczego one są potrzebne, szczególnie ta sejmowa, która ma instrumenty? Po to, żeby politycy PiS mogli pod przysięgą, pod groźbą zarzutów karnych zeznawać i mówić prawdę. Był minister, były minister, minister Tchórzewski, który powiedział prawdę. I te zeznania są w dokumentach, do których z posłem Jońskim dotarliśmy. Tchórzewski mówi: wszystkie działania spółek w zakresie pozyskiwania finansów były pozorowane. Pozorowane. Czyli podpisano umowę na sześć miliardów złotych, nie mając żadnych źródeł jej finansowania i konsekwentnie przy użyciu siły politycznej je realizowano. I to potwierdza kolejne zeznanie, w tym razem zeznanie świadka, członka zarządu jednej ze spółek energetycznych, który mówi, cytuję: decyzje dotyczące przedmiotowej inwestycji miały charakter wyłącznie polityczny. Szanowni Państwo, to jest ta smutna puenta. Smutna puenta, która musi być pewnego rodzaju refleksją dla instytucji państwa. PiS w tym miejscu, w Ostrołęce, w tym regionie wygrywało wybory. Sześć kolejnych wyborów z rzędu, budując mit wielkiej elektrowni, która da miejsce pracy. Pamiętacie wypowiedzi Szydło, jak przyjeżdżała w dwa tysiące piętnastym roku w swoim Szydłobusie i mówiła, że będzie praca, że nie będzie śmieciówek, że ludzie będą porządnie zarabiać. Widzicie Państwo jakiś zakład pracy za nami? Widzicie jakąś fabrykę?
Widzicie jakieś umowy? Tak, były te umowy. Te były, umowy były realizowane przez kilka lat, ale wyłącznie dla pisowskich dygnitarzy z tego miasta. I dzisiaj chcemy powiedzieć wszystko, że zrobimy wszystko jako opozycja, żeby ta sprawa nie została zamieciona pod dywan. I Morawiecki, i Szydło, i Tchórzewski, i Sasin, którego odwiedziliśmy w ostatnich dniach, który unikał spotkania ze mną i z posłem Jońskim, a który przysłał nam odpowiedź, z której wynika jedno. Wynika to, że wszystkie informacje, jakie posiada o tej inwestycji, to są informacje ze komunikatów giełdowych tych dwóch spółek. To są spółki, które nadzoruje. Zrobimy wszystko, żeby politycy PiS więcej nie oszukiwali Polaków, żeby nigdy nie budowali obietnic wyborczych, mając pełną świadomość kłamstwa, i nie pozwolimy na przekręty.
Czy są jakieś pytania?
Adrian Zborowski, T V N dwadzieścia cztery. Ja chciałbym zapytać, jakie wy jako opozycja będziecie robić działania? Będziecie jakiś składać wniosek do prokuratury, żeby wyjaśnić sprawę i po tym raporcie N I K i także po kontroli właśnie